Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat 2, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądźmy na chwilkę. Nie wybieraliśmy tych czytań z siostrą. To są czytania, którymi Matka Kościół karmi dzisiaj wszystkie swoje dzieci na całym świecie. Pięknie to słowo opisuje tą rzeczywistość życia siostry Pauli Zofii Tajber i tej wizji, o której mówiła siostra przed mszą świętą? Czy nie?
Czy ktoś czytał dzisiejsze słowo? Odważnie. Jest taka osoba? Są. Zobaczcie, jak żywe jest Boże Słowo. Jaka też jest piękna kontynuacja w tym słowie do naszych rekolekcji o świętej rodzinie. O czym jest to słowo? Jest tam o świetle i o ciemności? Tak jest. Tak jest. To otwórzmy jeszcze bardziej nasze serca, nasze dusze na to Boże światło i na to Boże Słowo. Niech ono nas rozpali. Może takie ćwiczenie. Proszę zamknąć oczy. To, że teraz nie widzę księdza Adriana, to znaczy, że księdza Adriana czy ołtarza, czy że ołtarza nie ma? Jest. To, że czegoś nie widzę, nie znaczy, że czegoś nie ma. Albo że kogoś nie słyszę. No akurat ja teraz mówię. Ale gdybym przestał mówić. Pallotti natomiast, jeszcze może niech będą te oczy zamknięte, miał takie swoje duchowe ćwiczenie. Wdech, Bóg, wydech, Bóg. Pooddychajmy chwilę Bogiem. Wdech, Bóg. Nawet można sobie powiedzieć Bóg. Wydech, Bóg. Wdech, Bóg. Wydech, Bóg. Oddychajmy Bogiem. I róbmy tak cały czas, przez całe nasze życie. Wdech, Bóg, wydech, Bóg. Niech ten Bóg, zobaczcie, z tym powietrzem wchodzi w moją duszę. Niech mnie przenika. Pallotti często, można otworzyć oczy, mówił: Wincenty, musisz nauczyć się Boga wdychać i wydychać. Uczmy się oddychać też Bożym Słowem, Słowem życia. Słowem życia. Niech ono nas rozpali. Niech ono nas rozpali. Niech ono nas przeniknie. Jest o tej nowinie w liście Jana Apostoła, którą usłyszeliśmy od Jezusa. Dobra nowina, tak sobie tutaj napisałem, jest osobą. A osoba ma duszę i ciało. Dobra nowina. Bóg Ojciec posyła nam tą dobrą nowinę w osobie swojego Syna. Z duszem i ciałem. Mając świadomość i blasku swojej chwały i ciemności. Czym Bóg stwarza świat? Ręcyma czy słowem? Słowem. Oddzielając ciemności od światła? Stwarzając nas? Kiedy Bóg mówił, to się stawało. Kiedy Bóg mówi dalej, to się dzieje. Ale dziś potrzeba mojej wiary, mojej otwartości. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Drzwi swojego serca. Kojarzycie te słowa? To otwórzmy. Posłuchajmy naszego rodaka. To, że coś wiem, to jeszcze za mało. Trzeba przejść do czynu.
Bóg jest światłością. Mówi dzisiejsze słowo. Mówi ten wyjątkowy obraz i to wyjątkowe spotkania człowieka z Bogiem. Myślę o tej wizji, o której siostra Bogna mówiła. Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Bóg jest miłością i nie ma w Bogu nic więcej poza miłością. Nie ma zła. Bóg jest tylko dobry. Nie ma w Bogu zła. I nie byłoby chorób, nie byłoby śmierci, nie byłoby szpitali, gdyby nie grzech. Gdyby nie twoja i moja niewierność. I grzech, który niszczy, który zabija, który chce unicestwić każdego z nas, a szczególnie nasze sakramenty. Jeśli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, to co? Kim jesteśmy? I co robimy? Kłamcami. Żyjemy w kłamstwie. Kto jest ojcem kłamstwa? Pięknie. Dobrze, że już to wiemy. Te ciemności, o których też siostra mówiła, nie ma ich tutaj w sercu. One są poza Jezusem. Pamiętacie świętą Tereskę, która mówiła o tej windzie do Bożego Serca? Zobaczcie, nie będzie takiej twojej czy mojej ciemności, twojego czy mojego grzechu, z którą by Jezus sobie, czy Bóg Ojciec nie poradził i Duch Święty. Więc idźmy tą wąską drogą. Podnieśmy wzrok naszego życia ku Bogu, ku Trójcy Przenajświętszej. Niezależnie gdzie bardziej dzisiaj jesteś. Czy więcej jest światła, czy ciemności. Może jeśli jest jakaś ciemność w twoim życiu, otwórz bardziej oczy twojej duszy, twojego serca, twojej codzienności. Wpuść tam Boże światło, światło Słowa. Niech rozświetli. Zobaczcie, światło Boże, czy Pan Bóg często daje nam światło jak światło świecy dla jednego kroku. Gdybyśmy zgasili światło, ile ta świeca oświeci? Najbliższe centymetry przede mną. Starczy dla pierwszego kroku? I starczy, żeby wyjść z ciemnego pomieszczenia? Krok po kroku. Zobaczcie, jak cenne jest światło pośród mroku.
I taki jest Pan Bóg. I takie jest Boże światło, które jest Tobie i mnie dane, szczególnie za pośrednictwem Słowa Bożego, ale też drugiego człowieka. Mówiliśmy na rekolekcjach, że kto to jest anioł? Ktoś, kto jest posłańcem Słowa. Więc tyle, ile razy będziemy posłańcami Bożego Słowa, będziemy dla kogoś aniołem, aniołami. Bądźcie aniołami. Już znacie tajemny przepis i receptę, jak zostać aniołem. Trzeba być posłańcem Słowa życia, Jezusa Chrystusa. To jest człowiek światłości czy ciemności? Anioł. No mamy jakie byty anielskie? Lucyfera, tego od światła, który co zrobił? Się zbuntował. He? Boży posłaniec to ten anioł, który jest wierny Słowu, wierny Bogu i wierny swojej misji. A krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkich grzechów. Jeśli potrzebujesz jakiegoś oczyszczenia, uzdrowienia, pozwól mu się obmyć dzisiaj na tej Eucharystii. To jest realna ofiara za ciebie i za mnie. To jest tajemnica Bożej miłości i Eucharystii. I tego chleba, które za chwileczkę przestanie być chlebem. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. On, ten, który zapragnął stać się jednym z nas, twoim i moim bratem, z duszą i ciałem, przyszedł, aby oddać życie za ciebie i za mnie, za twój i mój grzech, za twoje i moje ciemności. Więc nie będzie takiego grzechu, z którym by sobie Boża miłość nie poradziła. Nie będzie takiej twojej czy mojej ciemności, z której On by mnie nie wydobył. I nie pragnął posłać wiązkę swojego świętego światła, swojej obecności w miłości i przez miłość. W Ewangelii jest więcej światła czy ciemności? Ale w dzisiejszym słowie.
Wstań, weź dziecię. Myśmy na rekolekcjach mówili, że przedziwna jest ta Ewangelia o Bożym Narodzeniu, dzieląc to życie świętego Józefa na ten dzień, Józefowy dzień, kiedy Józef jeszcze żyje po swojemu, kiedy idzie spać. Jest ciemność. Nie tylko za oknem, tak jak teraz, ale jest wielka ciemność w życiu Józefa. Rozsypało mu się to jego życie i pragnienia męskiego serca? Budowania domu dla rodziny, że będę miał cudowną żonę, dzieci. W jednej chwili, kiedy wraca Maryja, to się rozsypuje. Pęka jak bańka mydlana, jak domek z kart. Jest ciemność. Józef, zobaczcie, wychodzi z tej ciemności, bo dobra nowina jest właśnie tą, która niesie światło. Więc w dobrej nowinie, tak jak powiedzieliście, jest blask światła, Bożego objawienia. Ale jest ktoś, kto trwa jeszcze w nocy swojego życia. Ale budzi się, żeby wstać, żeby zacząć działać. I to jest święty Józef. On wstał, wziął w nocy. On wstał i wziął w nocy dziecię i jego matkę. Przedziwna gra światła, może tak, albo słowa tych opisów. Życzę Tobie i mnie, żebyśmy się nakarmili dzisiaj tym słowem. Żebyśmy je spożyli nie tylko uchem, nie tylko sercem, ale swoją duszą. Niech to słowo nakarmi Ciebie i mnie i niech rozświetli Twoje i moje serce. Niezależnie, czy jest we mnie dzisiaj więcej światła we mnie, czy ciemności. Bo On jest Panem życia i śmierci, światła i ciemności. Oddaj Mu stery swojego życia. Niech zakróluje. Amen.